Merry Christmas, baby. Ooh, Merry Christmas, baby.
Ho, ho, ho! Witajcie, się Wam pokażę jeden napój, który bardzo fajnie wygląda, jest taki dosyć nietypowy. Naprawdę musicie go spróbować. Nie wiem, czy każdemu będzie to smakować. Wiem, że są osoby, którym to bardzo smakuje, są osoby, które są bardziej na nie. Ja mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Ja nie wymyśliłam tego napoju, on już krąży po internecie, na amerykańskich stronach, ale u nas nie ma do końca tych składników, z których można go przygotować, więc ja pomyślałam to po prostu czymś zastąpić i Wam pokażę, co mi z tego wyszło. Do wykonania Grinch Ponczu użyłam gazowany napój cytrynowy, lody waniliowe, bitą śmietanę, lizaki w kształcie laski, zielony barwnik spożywczy, posypkę oraz pół białej czekolady. Zaczynam od połamania czekolady na małe kawałki, które rozpuściłam w mikrofalówce. Do płaskiego pojemniczka nasypuję kolorową posypkę. Jeśli takiej nie macie, możecie na przykład pokruszyć cukierki szklaki i ich użyć. Rant słoiczka zamaczam w rozpuszczonej czekoladzie. Następnie maczam go w posypce, aby przykleiła się do czekolady. Dzięki takiej dekoracji słoiczek czy też szklanka będzie wyglądać świątecznie, oryginalnie i mega efektownie. Nalewam gazowany napój mniej więcej do połowy, dodaję niewielką ilość zielonego barwnika spożywczego. Teraz w sklepach przed świętami łatwo dostać barwniki. Do napoju dodaję sporą łyżkę lodów waniliowych. Uważajcie, żeby nie przesadzić z mieszaniem, tak jak ja. To mógłby być już koniec, ale ja dodam coś jeszcze. Bitą śmietanę w sprayu. Nie może się obejść bez świątecznego akcentu, czyli cukrowej laski oraz odrobinę posypki. Do tego słomki gotowe. Grinch Punch zrobiony. Jeżeli się Wam taki pomysł spodobał i macie ochotę wypróbować tego napoju, napiszcie koniecznie na dole w komentarzu. Jeżeli sobie przygotujecie napój, zróbcie zdjęcie na Instagrama, bo na pewno wszystkim się spodoba. Ohashtagujcie mnie, oznaczcie theammisu, a ja Wam to zdjęcie polajkuję. Zapraszam Was serdecznie do mnie na Instagrama, Facebooka i Snapchata. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaczki. Pa, pa!
But all I really want is you. All I really want is you.